Należy pamiętać, że zgodnie z obowiązującymi przepisami podczas intensywnych opadów śniegu właściciele budynków są zobligowani do odśnieżania dachów. Warto zauważyć, że konieczność ta nie spoczywa tylko na mieszkańcach domów jednorodzinnych, ale przede wszystkim na najemcach budynków o większej powierzchni.
Obowiązek odśnieżania dachów, szczególnie wielkogabarytowych, ponieważ na domach jednorodzinnych to ten dach wytrzymuje spokojnie ciężar tego śniegu, natomiast na budynkach wielkogabarytowych, jak supermarkety, jak hale, obowiązek spoczywa na administratorze takiego budynku lub też właścicielu.
Rządowe Centrum Bezpieczeństwa również apeluje do właścicieli i zarządców nieruchomości o wykonywanie obowiązków w związku z nieustającymi opadami śniegu. Szczególną uwagę należy zwrócić na obiekty tymczasowe wykorzystywane przy szpitalach i przychodniach dla chorych na COVID dziewiętnaście oraz budynki wielkopowierzchniowe, w tym hipermarkety, hale targowe, sportowe czy magazyny. Mieszkańcy mniejszych posesji powinni zwracać uwagę także na inne zagrożenia wynikające z ujemnej temperatury. Sople, które powstają w wyniku stale zachodzącego procesu topnienia lodu i zamarzania, są zjawiskiem nie do uniknięcia.
Jeżeli chodzi o zabudowę jednorodzinną i spółdzielczą, tutaj problemem stają się sople. Jeżeli ten śnieg na przykład ogrzany słońcem w ciągu dnia zaczyna topnieć, a później zamarza w nocy, no to robią się nawisy śnieżne i sople i to zbijanie takich sopli należy do administratora budynku i oczywiście jeżeli takie sople będą gdzieś wisiały na budynku, no to administrator może zostać ukarany mandatem karnym.
Obciążenie dachu warstwą śniegu to zagrożenie utraty zdrowia lub nawet życia ludzi znajdujących się w budynku, dlatego tak istotne jest przestrzeganie restrykcji nie tylko w celu uniknięcia kary finansowej, ale przede wszystkim w trosce o siebie i innych.